Trudne początki złośliwości prowadziliście dalej mnie. Codzienne smutki, dni samotności nie dawaliście mi nigdy poddać się. Nieraz się śmiałam, nieraz płakałam, a dzięki wam wysychały wszystkie łzy. I mimo wszystko was zawsze miałam. I dzięki wam minęły najgorsze dni. I ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Wiem, że nasza więź nigdy nie przepadnie. Ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Nieważne, co nam powie świat, przecież on jest nasz. Ja przecież wiem, że nie jest łatwo dogonić moich myśli bieg, a wspominając to, co już było, dobrze wiem, że bez was nie ma mnie. Nieraz się śmiałam, nieraz płakałam, a dzięki wam wysychały łzy. I mimo wszystko was zawsze miałam. I dzięki wam minęły najgorsze dni. I ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Wiem, że nasza więź nigdy nie przepadnie. Ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Nieważne, co nam powie świat, przecież on jest nasz.
Ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Wiem, że nasza wieś nigdy nie przepadnie. Ja zawsze dla was, wy zawsze dla mnie. Nieważne, co nam powie świat.
Macie pozdrowienia. Uwaga!
Oh, yeah, yeah, yeah. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be the hero and I can be your sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, of us, and we're the perfect two. Yeah, we're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you. We're the perfect two. You can be the prince and I can be a princess. You can be the sweet tooth, I can be the dentist. You can be the shoes and I can be the laces. You can be the heart that I spill on the pages. You can be the vodka and I can be the chaser. You can be the pencil and I can be the paper. You can be as cold as the winter weather, but I don't care as long as we're together. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, for me, and I'm the one for you, for you. You take the both of us, of us, and we're the perfect two. Yeah, We're the perfect two. We're the perfect two. Baby, me and you. We're the perfect two. Yeah, yeah. You know that I'll never doubt you, and you know that I think about you, and you know I can't live without you. No. I love the way that you smile, and maybe in just a while I can see me walk down the aisle. Whoa, 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause you're the one for me, for me, and I'm the
O nie, nagrywa się, myślałem, że zdjęcie zrobię. Pols- Od polskich wrocławskich słoneczek,
Od wrocławskiej słoneczek.
które stoją za nami.
Niebo, klimat.
Ale Nikodem jest najlepszy. I tak dla sprostowania.
Kocham was.
Ja siebie też. <laughs> Wszystkie lecą. Baba, Klimas, Ada.
Gabrysia!
A, no.
No.
I Kamila.
No.
I
I Nikodem.
nasze słoneczko Włodarczyk. No bo wiedziałem. Pauza. O, idzie.
No.
I always needed time on my own. I never thought I'd need you there when I cry. And the days feel like years when I'm alone. And the bed where you lie is made up on your side. When you walk away, I count the steps that you take. Do you see how much I need you right now? When you're gone, the pieces of my heart are missing you. When you're gone, the face I can't To know is missing too. When you're gone, the words I need to hear to always get me through the day and make it okay. I miss you. I've never felt this way before. Everything that I do reminds me of you. And the clothes you left, they lie on the floor, and they smell just like you. I love the things that you do. When you walk away, I count the steps that you take. Do you see how much I need you right now? When you're gone.
To znów do was wejść rano, no.
Następne.
Przestańcie, Boże, ja zaczynam płakać, wiecie. Ojejku.
Dobra, niech ją...
Ja nie widzę, spokojnie.
Jest. Baba, kurwa. Tapetę mi zabieracie.
Ej, pilnujmy rzeczy.
Tu jesteś ty, to jest Daria. O Jezu, ja nie.
Tylko serio. Czemu jest takie niewyraźne, Hapcia? Patrz, jakie niewyraźne.
Ale mnie korci, ja pierdolę.
No, ma zjebany ten telefon.
Ej, korci mnie.
Nie.
<laughs> Mnie też.
Kurwa, Nikodem.
Ale ja nie, ja, ja w domu sprawdzę.
Ja też.
Ojejku. Boże. Nie patrzycie rok, pamiętajcie. Mikuś, powiedz ładne słowo do nich. O. Ojejku, nie. Jeju. Klimasek. Płaczesz?
Nie.
A ty nie płaczesz!
Jeszcze.
Ojejku!
Nie płacz. Ej, ty też nie płacz.
Boże.
Nie.
No już.
Kilometry, nie? Wymieniła was, kurwa.
Jezu, Nikodem.
Wymieniłam was na takie suki, kurwa, z mojego podwórka, nie?
Boże. Ojejku.
Weź no.
Będziecie mieć pamiątkę.
Kurwa mać. Ej, to jest nie fair.
No tak, bo skucha.
Czemu takie niewyraźne?
Kurwa, mogłabym tyle suk ode mnie z klasy oddać.
No nie! Ej, niech ten bus nie przyjeżdża, niech on w ogóle ma dwudniowe opóźnienie.
Ojejku. Widzę łzę, Klimas, widzę łzę. Boże.
Kurwa no.
Zaraz wy będziecie nagrywać, jak będziemy odjeżdżać.
No właśnie.
Czemu ja nie płaczę? Jezu!
No bo ty się musisz poprzytulać, daj to, daj.
Nie.
I've never felt this way before. Everything that I do reminds me of you. And the clothes you left, they lie on the floor, and they smell just like you. I love the things that you do. When you walk away, I count the steps that you take. Do you see how much?